Polacy nigdy nie czytali zbyt wiele, taka jest smutna prawda, pisze pan na początku książki Gdzie jest czytelnik. Dlaczego nie jesteśmy czytającym narodem? Czy to wynika z powodów ekonomicznych, społecznych, czy może po prostu jest w nas jakiś wrodzony antyintelektualizm?
Może to jest pewna przesada, ale na pewno przyczyny historyczne są. To znaczy no, ten dwór szlachecki nie był miejscem, w którym książka była, czy też biblioteka była czymś najważniejszym. Natomiast no, dzisiejsze czasy też są o tyle jakby nie, być może niedobre w ogóle dla książki, że coraz częściej książka jako przedmiot materialny, jako coś, co kiedyś było no, w domu inteligenta i wydawało się, że jakby no, mamy pewien sentyment do tego, że meblujemy sobie mieszkanie książkami, zupełnie się od tego odchodzi. Ludzie przestają gromadzić książki, mało tego, albo uważają, że jest to w ogóle niemodne, albo uważają, że to jest sprzeczne z higieną życia, bo roztocza, bo wycinane lasy, więc jest jakby wiele takich zupełnie nowych spojrzeń na książkę, które ją dewaluują. No, oczywiście zupełnie niesłusznie i można o tym myśleć z żalem, ale w takich czasach żyjemy. Proszę zauważyć, że na przykład, nie wiem, politycy czy znani biznesmeni wcale się nie fotografują na tle swoich bibliotek, prawda? A z kolei w biurach coraz częściej zamiast prawdziwych książek ustawiane są atrapy. Jak się wpisze w Google atrapy książek, to każdy, myślę, że się zdziwi, jak wielka jest oferta no, takich samych grzbietów do meblowania biur.
Ale na przykład w Stanach jest inaczej, bo Barack Obama <clears throat> poleca Jonathana Franzena i Jonathan Franzen dzięki niemu, dzięki Oprze Winfrey z miejsca staje się gwiazdą. U nas tego w ogóle nie ma.
No tak, u nas tak naprawdę można powiedzieć, że media bardzo mało w ogóle poświęcają uwagi książce, no a politycy już zupełnie nie. Ja nie przypominam sobie takiej sytuacji, żeby ktoś może poza Ministerstwem Kultury w ogóle polecał książkę, czy chwalił się tym, że cokolwiek ostatnio czytał. I to jest kwestia oczywiście polityków, ale dziennikarzy też, dlatego że popatrzmy, co się dzieje w prasie codziennej, która jednak kiedyś miała swoje dodatki książkowe, która stosunkowo dużo miejsca poświęcała książce. W tej chwili działy kultury są tak mocno redukowane, że często tam z załogi, która liczyła po 10 osób, została jedna i jest to kierownik w wieku przedemerytalnym, którego nie można zwolnić, więc no to też jest tak, że Jednak kultura jest spychana gdzieś tam znacznie dalej za sprawy polityczne, za sprawy gospodarcze, za rozmaite afery, prawda, którymi media na co dzień żyją. I szkoda, bo zobaczmy na przykład, co się dzieje w takich popularnych serwisach informacyjnych, jak nie wiem, Interia, Onet, pod hasłem kultura. Niedawno to sprawdzałem. Ostatnia informacja, jaka była na Interii dotycząca książek, to była z grudnia 2012 roku o tym, że odnaleziono niepublikowaną wcześniej baśń Andersena, a wszystkie inne informacje w dziale kultura dotyczyły plotek, dotyczyły tego, że gwiazda piosenki powiększyła sobie usta, czy też ktoś kogoś zdradza itp. itd., czyli takie rzeczy, które w ogóle kulturą nie są, które kiedyś były traktowane jako coś obciachowego, o czym się w ogóle nie mówiło. Natomiast
Ewentualnie były w kronice towarzyskiej na marginesie.
tak, no były to ploteczki, prawda, a dzisiaj to się nazywa kultura, więc to też jest jakimś znakiem czasów i chyba upadku obyczajów i kultury.
Czy w takim razie można zrobić coś, żeby w Polsce nie następował ciągły spadek czytelnictwa? Czy to jest tendencja, która się będzie utrzymywała?
Znaczy to jest tendencja światowa, to nie jest tak, że gdzie indziej na świecie czytelnictwo rośnie, a w Polsce jest tak źle. Powiedzmy, że Polska jest takim europejskim średniakiem, nie jesteśmy krajem, w którym czyta się jakoś na przykład dużo mniej niż w bogatej Belgii, prawda, o bardzo też bogatej jednak kulturze. Więc oczywiście są takie kraje, na które często się powołujemy, nie wiem, Francja, Wielka Brytania, Niemcy, w których ta kultura czytelnicza jest bardzo mocno zakorzeniona i w których czyta się bardzo dużo, ale to też nie jest tak, że cały obraz Europy jest taki. Czytamy więcej, nie wiem, niż na przykład Grecy, prawda, czy niż Portugalczycy, więc no nie jest tak, że Polacy są tą, powiedzmy, szarym ogonem, tak, gdzie wszyscy inni czytają, a my nie. Natomiast czytelnictwo spada na całym świecie i w Stanach Zjednoczonych, i w Europie. Spada czytelnictwo gazet, spada czytelnictwo książek. Dlaczego? Bo następują zmiany ogólnocywilizacyjne. Po prostu młodzi ludzie, którzy, to pokolenie Born Digital, które dorastało przed monitorem komputera i z niego czerpało wiedzę od początku, no chętniej czyta blogi, chętniej czyta serwisy internetowe niż długą fabułę. Dobrym przykładem jest YouTube, prawda? To nie jest serwis książkowy, ale on pokazuje zupełnie inny model w ogóle uczestnictwa w kulturze. Ten młody odbiorca niekoniecznie chce oglądać cały film fabularny, tylko wystarczą jemu podzielone średnio utwór wizualny na YouTubie to jest 8 minut, czyli to pokazuje, że chętniej korzysta z pociętej, pofragmentowanej jakiejś formy przekazu niż całościowej, bo no, badania socjologiczne pokazują, że młodym ludziom coraz trudniej jest się skupić na długim, jednorodnym przekazie, więc dla fabuły, dla takiej fabuły Jeśli myślimy, powiedzmy, nie wiem, o powieści, prawda, to przychodzą czasy być może bardzo trudne.
Ale ten młody odbiorca też chce uczestniczyć ciągle. On chce być podłączony do sieci, on chce ją tworzyć, on chce komentować, on chce w niej być cały czas. I ta nasza kultura zmienia się tak, że czy ona się zmienia tak, że być może kiedyś tekst dłuższy niż SMS będzie przeżytkiem.
To jest tak naprawdę trudno na to odpowiedzieć, dlatego że są pewne elementy, które by świadczyły, że jest inaczej, prawda? Że jednak jak popatrzymy na to, które powieści dla młodzieży się w ostatnich latach najlepiej sprzedawały, to były to duże powieści. To był Harry Potter, to była saga Zmierzch, czyli nie jakieś krótkie czytadła, tylko potężne, no, wielostronicowe powieści, już nie oceniając wartości, ale samą tą kwestię fabularności książki. Natomiast z drugiej strony, no rzeczywiście ta bieżąca komunikacja dąży do jakiejś takiej maksymalnej kompresji, do tego, żeby przekaz był jak najkrótszy. Wydaje mi się, że jest jeszcze chyba za wcześnie, żebyśmy mogli stawiać jednoznaczne diagnozy. Na pewno jest w tym bardzo duża rola i wydawców, i pedagogów, i wszystkich osób, które są związane jakoś z kulturą, żeby no, nie pozwolić do zaprzepaszczenia takiej zdobyczy, którą jest fabuła, bo fabuła rozwija wyobraźnię. No, oczywiście można sobie wyobrazić, że jej nie będzie, bo w końcu też pojawiła się w pewnym momencie, prawda, wcześniej nie, przed wiekiem XVII praktycznie rzecz biorąc nie mieliśmy fabuły w takim rozumieniu, w jakim jest współczesna powieść. Natomiast na pewno by to bardzo zubożyło, tak mi się wydaje, naszą wyobraźnię.
A czy wspomina pan o 60 milionach piratów w Stanach Zjednoczonych? Czy to są jeszcze piraci? To się bardzo, <clears throat> bardzo mocno wiąże z rynkiem wydawniczym. Jak rynek wydawniczy na świecie powinien i u nas dostosowywać się do odbiorcy? Czy należy zmieniać prawo, czy są jakieś inne rozwiązania?
To jest też w kontekście poprzedniego pana pytania. Myślę, że absolutnie prawo w ogóle nie nadąża za potrzebami odbiorcy. To, że na przykład młodzi ludzie chcą sobie kompilować treści, że chcą tworzyć te różne mashupy, różne, wykorzystywać fragmenty wielu utworów, dlatego że dzisiaj narzędzia po prostu, które są tanie albo które są wręcz bezpłatne, dają taką możliwość, żeby kompilować rozmaite treści filmowe i tekstowe, i dźwiękowe i tworzyć jakąś swoją własną jakość. Nieważne, czy ona jest na poziomie wysokim, czy na poziomie zupełnie amatorskim, ale jest taka potrzeba i pewna kreatywność, którą tak naprawdę państwo, a również i świat wydawniczy no, powinien wspierać, a nie przeciwstawiać jej się, prawda? Ale są bardzo tutaj jakby sprzeczne działania, bo z jednej strony możemy dać przykład koncernu Disneya, który jakby chciałby jak najwięcej zakazać i chronić swoją własność intelektualną, wydłużając jak tylko się da prawa do Myszki Miki, do tego, żeby młodzi ludzie po prostu nie mogli korzystać z tych postaci w jakichś swoich utworach. A z drugiej strony jest, nie wiem, postawa na przykład Lucasa i całego tego konsorcjum wokół Gwiezdnych Wojen, które uwalnia jak najwięcej i widać, że na tym korzysta, no bo powstaje bardzo dużo utworów, powiedzmy, amatorskich związanych z tym światem, ale jednocześnie to promuje. Więc wydaje mi się, że wydawcy powinni zrozumieć, że taka twórczość fanowska, twórczość amatorska ludzi, którzy czy czytają, czy po prostu lubią jakieś postaci, być może również z filmu, czy z piosenek, tak naprawdę nie szkodzi ich treściom, a je wspiera. I tutaj absolutnie zmiany dotyczące dozwolonego użytku są potrzebne. Z jednej strony rozszerzające dozwolony użytek na to, żeby można było, dam przykład, gdzie prawnicy piosenkarza Prince'a wytoczyli proces matce małej dziewczynki, która wrzuciła na YouTube'a, jak ta dziewczynka sobie tańczy do piosenki Prince'a gdzieś w tle i oni oskarżyli, że naruszyła prawa autorskie Prince'a, bo tańczy do jego piosenki, prawda, gdzie on śpiewa w tle. Ale przecież tak naprawdę ta matka chciała się pochwalić swoją córką, która tańczy i ma, nie wiem, 2 czy 3 latka, prawda, a nie rozpowszechniać piosenkę Prince'a, więc jakby no, jest potrzebne zrozumienie i prawników, i tych wszystkich, którzy decydują o copyrighcie, że ludzie, mając technologię do tego, mając tanie kamery cyfrowe, mając tanie aparaty cyfrowe, mając bezpłatne programy do ich obróbki i internet jako wielkie, wielkie medium do dystrybucji, po prostu chcą z tego korzystać i wzbranianie im tego jest krótkowzrocznością, jest głupotą, jest wychodzeniem jakby na przekór oczekiwaniom konsumenta. No a z drugiej strony oczywiście trzeba mieć też świadomość, że jeżeli autorzy i wydawcy nie będą wynagradzani, to ryzykujemy sytuację, w której treści będą po prostu coraz niższej wartości, będą coraz gorzej zredagowane, będą wypuszczane bez korekty, będą coraz gorzej tłumaczone, no bo po prostu no, wiedza fachowa zawsze tak było i będzie, że kosztuje, a dzisiaj ludzi o bardzo dużym doświadczeniu w branży wydawniczej, którzy są bezrobotni, zrobiło się nagle ogromnie dużo. No to jest no taka, myślę, sytuacja na pewno kłopotliwa, zwłaszcza dla osób starszych, prawda, którym trudno teraz nagle zrozumieć, dlaczego ich wiedza, ich umiejętności nagle przestały być doceniane. No nie przestały być doceniane, tylko rynku wydawniczego i rynku mediów po prostu już często nie stać jest na fachowców i jakieś mechanizmy w drugą stronę w prawie autorskim, które bardziej by chroniły jednak ten rynek wydawniczy, również są potrzebne. Nie może być tak, że wszystko będziemy rozdawać za darmo, mimo tego, że jest to, prawda, technologicznie możliwe, bo Tak naprawdę Wikipedia jest przez te 20 lat istnienia mediów cyfrowych jedynym przykładem no, czegoś, co zostało solidnie zrobione i co rzeczywiście stanowi rzetelną wiedzę. W przypadku pozostałych serwisów, no, wiele z nich ma dużą wartość użytkową, natomiast no, nie można powiedzieć, że mają tą ważną dla kultury, dla nauki wartość, jaką jest wiarygodność treści.